Dobry wieczór Państwu. Jest piątek, 11 maja 2085 roku. Wybiła godzina 20:00. Zapraszam na wieczorne wydanie wieści. Wnuczek Ryszarda Petru powiedział, że najwyższy czas zakończyć spór o Trybunał Konstytucyjny i że 136-letni Jarosław Kaczyński powinien ustąpić ze stanowiska. Po sukcesie programu 500+ prowadzono programy Mieszkanie Plus, Praca Plus, Samochód Plus, Wyżywienie Plus oraz Kieszonkowe Plus. Powstał również pomysł na to, aby w tym roku powstał program Partner Plus.
Bardzo dobrze, że rząd pomyślał o ludziach samotnych. Chciałbym tylko, żeby przydzielili mi kobietę, bo jak nie, to będzie dupa.
Na rynku w Kielcach doszło do groźnego wypadku. Rannych zostało 15 osób, z czego 4 zostały przewiezione do szpitala, ponieważ doszło do czołowego zderzenia dwóch marszów.
Tak szybko maszerowaliśmy, że coś nam się pochrzaniło. Najpierw wyprzedziliśmy Marsz Obrony Prawa, potem minęliśmy się z Marszem Obrony Tolerancji, później przepuściliśmy Marsz Obrony Wolnych Mediów, bo akurat mieli pierwszeństwo. No a potem bach, z podporządkowanej wyskoczył Marsz Obrony Konstytucji. No, proszę pana, no nie było szans wyhamować, no nie było.
Amerykańscy naukowcy odkryli dziesięciokrotnie większą anomalię niż słynny Trójkąt Bermudzki. Chodzi tutaj o siedzibę główną ZUS w Warszawie. Podobno pieniądze znikają tutaj w zupełnie niewyjaśnionych okolicznościach.
Przeprowadziliśmy pewien eksperyment. Wszedłem do budynku, mając w kieszeni banknot 100-złotowy. Wychodząc z niego, miałem w kieszeni już tylko 20 groszy. Fascynujące!
Ciekawostka muzyczna. Pierwsi fani gangu Albanii osiągnęli pełnoletność. Na ulicach wielu polskich miast feministki rozpoczęły kolejne protesty.
To skandal! Jak można żyć w tak zacofanym kraju? W Europie imigranci gwałcą kobiety na potęgę, a w Polsce co? No nic. A co? Kobiety są gorsze w Polsce? To jest jawna dyskryminacja.
Po apelach i wielu prośbach swoich klientów niemiecki koncern BMW postanowił przestać montować kierunkowskazy w swoich autach. Co na to użytkownicy?
Kierunkowskazy w BMW? To były w ogóle?
Unia Europejska po zalegalizowaniu małżeństw homoseksualnych, transseksualnych i małżeństw ze zwierzętami planuje zalegalizować małżeństwa z przedmiotami.
Uważam to za bardzo dobre posunięcie. W Kalifornii zalegalizowano małżeństwa z przedmiotami już kilka lat temu, dlatego uważam, że Unia Europejska powinna również tak uczynić. Prawda, kochanie?
Na Saturnie doszło do przełomowego odkrycia. Znaleziono złoża kobaltu, kilka pustych butelek, polską flagę i napis na skale Radomiak Radom on Tour. W ramach walki z homofobią, mową nienawiści i wulgarnym nazewnictwem mniejszości seksualnych Unia Europejska oficjalnie zakazała montowania pedałów przy rowerze. Panika w szeregach Państwa Islamskiego. W zachodnich krajach Unii Europejskiej wprowadzono do sprzedaży koszulki z napisem „Nie wysadzaj się w moim kraju”.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu wieści. Dziękujemy. Dobranoc.